Ricki!
Martin!
Masz pieniądze?
A co, nie widać?
Nie, no widać, ale ja nie o tym.
O czym?
No o tym...
O czym o tym?
No o tych...
Jedziesz do tych?
Nie, baranie! Chodzi mi o moje pieniądze!
Jakie pieniądze?
Moje pieniądze?
Twoje pieniądze?
No a czyje jak nie moje?
No przecież, że nie twoje. Moje. Nie mam.
Czego nie masz?
A wiesz, tu przypomniał mi się taki dowcip. Jedzie Kapowicz tramwajem i złapał go kontroler i mówi: bileciki, na co ten? Trąbka. Kontroler, jaka trąbka? Pasażer, jakie bileciki? <laughs> Hehe.
Jaka trąbka?
Nie wiem jaka. Metalowa?
Metalowa? Pucon?
Jaki puzon?
Puzon!
Jaki puzon?
Taka trąbka metalowa, duża.
Nie, mniejsza.
Ale skąd w tramwaju facet z trąbką?
To taka metafora jest.
Jaka metafora?
Metalowa. Znaczy metaforowa. Metaforyczna! Metafora trąbki metalowej.
Jak metafora? Przecież była trąbka.
Taki symbol.
Skąd symbol w tramwaju?
Kurde, no nie wiem. Jechał Wodecki tramwajem i się śpieszył do pracy i trąbił, bo był korek.
Korek w tramwaju? Wodecki? Że włosy?
Jakie włosy?
Jaka trąbka?
Wiesz, Martin, coś słaba ta nasza rozmowa.
Ale herbatka dobra.
Wejść, wejdź. O, to ty, cześć. No ale jak leziesz, no co ty, ślepy jesteś? No kurde, no.
Sorry, nie zauważyłem.
No to do okulisty idź, albo nie wiem, no jakieś okulary sobie nowe oblukaj, czy coś.
No już mam, nie pomagają.
Dobra, obejrzysz ze mną mecz?
Nie widzę przeszkód.
No i za co ta kartka, za co? No nie, no nie, ten debil sędzia jest chyba ślepy. Szkoda, że tego nie widziałeś.
To musi być okropne. Ty, wiesz, nie mówiłem ci, ale ja wylatuję na rok do USA, więc się długo nie zobaczymy, nie?
No patrz. Ty, ale słuchaj, ja muszę iść na chwilę do sklepu kupić te ślepaki, znaczy te ślepe naboje, kurde, ślepą kiszkę. Słuchaj, jakbyś coś widział, to puść mi oko, dobra?
No jasne, wiadomo tam. Perskie oko, sokole oko i te sprawy. No, tak to bywa. Ty, kto zgasił światło? Nic nie widzę.
Kiedy człowiekowi się coś uzbiera i głód człowiekowi strasznie doskwiera, nie czeka na niego żadna wyżera. Wtedy jest zły na siebie jak cholera. Niestety zupa z dodatkiem selera, cały z niej smak on szybko wypiera. Zawsze człowiek się po niej źle czuje, a po tym zawsze natychmiast wymiotuje. Oto oblicze nowoczesnego mohera, prawdziwy ma on umysł tresera. Jeśli jednak coś w nim zbiera, na antychrysta sobie ciebie wybiera. Na antychrysta. What the what's nieczysta? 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 Tak rozpoczyna się twa kariera. Dostaniesz Pulitzera, spotkasz oficera. Spotkasz oficera, dostaniesz Pulitzera. Przy nim jednak nie skrywaj bohatera. Jedzeniowy postrach duszy wspiera. Frustracja cię zżera, jak głodny kawał sera. Będziesz robił cenzorowi za suflera. Ty mały głód pokona bohatera, na siłce pakujesz, startując od zera. A uczucie głodu brzuch twój poniewiera. Jeśli nie lubisz Boni Bakera, kup sobie obiadek od Gerbera. Na antychrysta. What the what's nieczysta? Na antychrysta. Nie jadłem dziś obiadu. Na Lecz wciąż jestem głodny. Chętnie zjem sobie gerberka.
Pora na dobranoc, bo już księżyc świeci.
Dzieci lubią misie. Roman lubi dzieci.